Czuwaj, druhny i druhowie. Witamy Was bardzo serdecznie i dzisiejszy odcinek poprowadzi przewodnik Filip Derda
i harcmistrz Leszek Krzyżanowski.
Dziś właśnie chcielibyśmy razem z Wami wspomnieć Dzień Świętego Jerzego, który jest patronem harcerzy.
Święty Jerzy to rzymski legionista, był także trybunem ludowym i osobistym gwardzistą cesarza Dioklecjana. Kiedy cesarz wydał edykt dotyczący prześladowania chrześcijan, Jerzy twardo mu się sprzeciwił. Został za to aresztowany, osądzony, torturowany, a następnie ścięty.
Jak wiemy, my harcerze, patron Święty Jerzy ma służyć nam pomocą w pokonywaniu naszych wewnętrznych słabości. Czasami bywa, że nawet nas nachodzi smuga lenistwa i nie chce nam się pewnych rzeczy robić. Wiadomo, służba harcerska nie zawsze jest łatwa, czasami jest trudna. To właśnie nasz patron, Święty Jerzy, poprzez ten symbol walki ze smokiem pokazuje nam to, jak pokonywać w sobie zło albo swoje własne słabości. On nas ma inspirować do tego, abyśmy pracowali nad sobą. I właśnie dzisiaj z Filipem pragniemy nie tylko wspomnieć postać świętego Jerzego, ale wszystkim Wam przy tej okazji życzyć wszystkiego najlepszego i wytrwałości w służbie, aby pokonywać samego siebie. Warto również dodać, że oprócz świętego Jerzego, o którym powiedzieliśmy, mamy my, harcerze polscy, również świetny wzór swojego rycerza, tutaj polskiego rycerza, który nawet zna swoje miejsce w jednym z naszych punktów prawa harcerskiego. Domyślacie się, o kim chcemy powiedzieć?
Zawisza Czarny z Garbowa to niezrównany rycerz, mistrz wielu pojedynków, a także odważny wojownik, który na polu walki nieraz przechylał szale zwycięstwa na stronę armii polskiej. Rycerz herbu Sulima wziął udział między innymi w bitwie pod Grunwaldem, gdzie uważa się, że miał czynny wkład w uratowanie polskiego sztandaru. Zawisza był także zręcznym dyplomatą. Znakomicie posługiwał się językiem, był widywany na wielu dworach europejskich. Był także jednym z delegatów na Sobór w Konstancji, gdzie jako jeden z nielicznych opowiedział się za sprawą Jana Husa. Zawisza Czarny jako dowódca najemnych rycerzy walczył w bitwie pod Gołąbcem, gdzie nie wycofał się z pola bitwy tak jak poprosił go król Zygmunt Luksemburski. Kiedy okazało się, że jest otoczony, został na polu walki razem ze swoimi rycerzami. W tej bitwie zginął. Jest niedoścignionym wzorem odwagi, a także cnót rycerskich i my jako harcerze możemy dziś czerpać z jego postawy.
Druhowie, w dniu Świętego Jerzego, patronie harcerzy i rycerzy, chciałbym wam przypomnieć, co znaczy harcerz. Że odwołujemy się do staropolskich harców, harcowników, do zadań hartujących ducha i ciało. Że ten harcerz to też rycerz i tego rycerstwa wam życzę.
W służbie Bogu i Polsce czuwaj!
Czuwaj!
Husaria!